W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak działa inteligentne zaznaczanie obiektów w Adobe Photoshop. Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i jest mi niezmiernie miło, że oglądasz ten film. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to wiesz co zrobić. Subskrybuj go teraz, klikając przycisk subskrybuj na dole pod filmem. Nie bądź taki i zostaw łapkę w górę, jeśli ten film Ci się spodoba. Napisz komentarz, to pomaga w rozwoju tego kanału. A po drugie, pisząc komentarz, dajesz mi znać, że ten film Ci się podobał. To mnie motywuje też do kręcenia nowych filmów na tym kanale. Dobra, w dzisiejszym filmie chciałem Ci pokazać jedną funkcję w Adobe Photoshop, która została dodana w jednej z ostatnich wersji. To jest takie inteligentne zaznaczanie obiektów, które dla osób, które przenoszą się z Lightrooma, może być czasem przydatne, jeśli musimy coś zaznaczyć. W Lightroomie mamy bardzo fajne maski, które bardzo łatwo działają, ale tu w Photoshopie czasami też potrzebujemy coś zaawansowanego zrobić, też potrzebujemy czasem coś zaznaczyć, jakiś obiekt i wiecie, zaznaczanie tego ręcznie jakąś linią jest dosyć mozolne, dosyć trudne, także fajnie, że sztuczna inteligencja i nowe możliwości, które się pojawiają w programach do edycji, mogą nam pomóc i sprawić, że nasze zdjęcia będą jeszcze lepiej edytowane przez nas oczywiście i jeszcze szybciej, co zaoszczędza i czas, i wiecie, nerwy podczas edycji. Dobra, przejdźmy do mojego Photoshopa i zobaczymy, o co chodzi. Jesteśmy już w moim Photoshopie. Dzisiaj nie będziemy jakoś edytowali zdjęć, tylko chcę Wam pokazać tą funkcję, jakie ma możliwości, jak działa fajnie. Także jakieś 2-3 przykładowe zdjęcia. Wybierzmy sobie na przykład to zdjęcie z Wenecji. Tu mamy kilka fajnych obiektów, na które ewentualnie podczas edycji moglibyście chcieć działać w jakikolwiek sposób. Także klasycznie mieliście tutaj zaznaczanie jakieś prostokątne, takie eliptyczne. Macie też lasso, wielokrotne, magnetyczne lasso, które świetnie się właśnie na przykład spisuje do zaznaczania jakichś takich linii prostych. Na przykład tu byśmy chcieli łódkę, to możemy sobie tym lasem magnetycznym, wiecie, pociągnąć gdzieś tam w miarę przyzwoicie i ono całkiem, całkiem fajnie działa, daje jakieś możliwości. Możemy też sobie ręcznie tutaj, wiecie, ciągnąć. Możemy takim punktowym lasem sobie gdzieś tu linię ciągnąć i to zaznaczać. No ale to troszkę czasu zajmuje, gdzieś tam się odznaczy, potem jest trochę z tym pracy. Mamy tutaj takie szybkie zaznaczanie. To jest dosyć fajne zaznaczanie, ale też jak widać nie jest takie idealne i nie jest takie szybkie, jeszcze troszkę potem trzeba tu dopracowywać je. Mamy kolejną różdżkę, która jest niby taka inteligentna, zaznacza sobie różne jakieś tam podobne elementy. No, działa to całkiem przyzwoicie, jeśli wiemy, co chcemy z tego wykorzystać na jakieś na przykład w studio na tło, zaznaczenie jednego koloru, czy mamy jakiś tekst. To jest całkiem przyzwoite narzędzie i całkiem przyzwoicie zaznacza, ale teraz mamy tutaj taką funkcję Zaznaczanie obiektów, która jest rewelacyjna. Dodatkowo pewnie wiecie, że macie zaznacz niebo i zaznacz temat. Jak zaznaczycie wybierz niebo, to Photoshop pięknie wybierze Wam, zobaczcie, niebo, tak jak tutaj wybrał, tymi mróweczkami <laughs> małymi. Możecie też wybrać sobie zaznaczenie i wybierz temat, zaznacz. Możecie też wybrać tutaj zaznacz temat i wybrać dwie opcje, urządzenie i chmura. Chmura będzie bardziej szczegółowym zaznaczeniem. On będzie wykorzystywał troszkę tutaj, wiecie, sztucznej inteligencji i serwerów Adobe Cloud. Zobaczcie, pięknie nam zaznaczył główny temat, czyli te budynki. Bardzo fajnie, to jest główny temat. Dokładnie te budynki. Ale co jeśli byśmy chcieli zaznaczyć inne obiekty? No, tu już musielibyśmy ręcznie to robić. I teraz zaznaczanie obiektów, czyli ta funkcja, która pojawiła się od jakiegoś czasu w Photoshopie, ale zobaczcie, jak to działa. Ona działa w taki sposób, w jaki chciałbym, żeby ta funkcja pojawiła się właśnie w kolejnej aktualizacji masek w Lightroomie. Błagam o to, zróbcie to, bo to będzie naprawdę rewelacja. I tak mamy już teraz fajne zaznaczanie obiektów, ale takie zaznaczanie wizualne byłoby jeszcze fajniejsze i jeszcze łatwiejsze. Myślę, że w tym kierunku będziemy się rozwijać w Lightroomie i ta funkcja też zostanie dodana, ale zobaczcie, jak ona działa. Najeżdżam sobie na budynek i od razu zaznacza mi się główny temat. Najeżdżam na niebo, podświetla się niebo, że może być zaznaczone. Najeżdżam na wodę, zobaczcie, zaznaczyła się cała woda. Najeżdżam na tą łódkę, zaznaczyła się tylko ta łódka. Na drugą, tylko druga łódka, trzecia. I zobaczcie, tutaj najadę na jakiś kawałek, go też wykryło osobno, że jest. Także naprawdę możecie tu działać na różne rzeczy. Jeśli na przykład chcecie ocieplić troszkę tą łódkę, klikacie i już macie. Klikacie sobie Shift, zobaczcie, i wtedy pojawia się dodanie, możliwość kolejnego wybrania. Klik, już mamy dwie łódki zaznaczone. Jeśli chcemy teraz jakoś na nie sobie działać, to możemy tu jakimś narzędziem sobie z palety tych narzędzi tutaj wybrać jakiekolwiek narzędzie, jakie byśmy chcieli, na przykład balans kolorów. No i teraz sobie pozmieniać kolory tych łódek. Zobaczcie, działamy tylko na te łódki, od razu nam się stworzyła maska do tego. Możemy sobie w dowolny sposób tutaj bawić się kolorami tych łódek. No, ja tu się bawię tylko, żebyście widzieli, że to jak to działa, także nie bawię się tu jakoś w kolorami w zaawansowany sposób. Nie patrzcie tego jako przykład mojej edycji, ale zobaczcie, w łatwy sposób możemy na te łódki działać. Powiedzmy, że chcemy dalej działać, chcemy działać na tą łódkę albo na same te budynki byśmy chcieli działać, chcielibyśmy coś na nich zrobić, to też możemy to sobie zrobić. Zobaczcie, możemy tutaj sobie teraz wybrać jakieś, nie wiem, krzywe albo mieszalnik kanałów, albo jakiś filtr zarzucić, na przykład ciepły, fotograficzny. Zobaczcie, bardzo łatwy sposób Taki ciepły filtr możemy dodać ocieplający tylko i wyłącznie do budynków. Działamy, wiecie, lokalnie, nie globalnie. Pamiętajcie, najłatwiej uzyskać finalne efekty takie rewelacyjne, działając lokalnie, nie globalnie. Jeśli możemy w łatwy sposób edytować zdjęcie właśnie lokalnie, czyli na poszczególne możemy elementy działać, wtedy jest najlepiej. Tu osobno możemy działać na wodę. Jakbym działał na wodę, to pewnie bym działał łącznie z tymi łódkami, czyli przytrzymałbym sobie Shift i dodałbym sobie tą łódkę. Jeśli czegoś nie chcecie dodawać do tego wyboru, to zawsze możecie przytrzymać Option albo Alt na Windowsie i wtedy możecie coś odjąć od tego waszego zaznaczenia. Możecie, pamiętajcie, Shiftem dodać, klikacie sobie pyk, pyk. Możecie też jakiś obiekt obrysować, jeśli chcecie całość dodać. W bardzo łatwy sposób. Także naprawdę macie dużo, dużo możliwości wykorzystania tego narzędzia w bardzo, bardzo łatwy sposób. Wyjdźmy sobie z tej edycji. Jeśli na przykład wybierzemy takie zdjęcie, zobaczcie, to na tym zdjęciu też mamy możliwość wybrania samych gór, wybrania tutaj, zobaczcie, nieba, wybrania pana młodego, wybrania właśnie pani młodej. Bardzo łatwy sposób. Jedno kliknięcie. Pani młoda została już, zobaczcie, wybrana. Przytrzymuję sobie Shift, klikam pana młodego i już w łatwy sposób mogę działać tylko na te dwie osoby. Mogę na przykład stworzyć maskę, jasność, kontrast. Możemy stworzyć maskę. Teraz zobaczcie, działać sobie na jasność, kontrast tylko tych osób. Bardzo łatwy sposób, prawda? Bez problemu. Możemy sobie, wiecie, tą maskę odwrócić i działać tylko na tło. Także to już zależy dosłownie od Was, jak będziecie wykorzystywać to narzędzie. Ono daje naprawdę dużo, dużo możliwości. Nawet przy takim zdjęciu zobaczcie, jak to w bardzo, bardzo łatwy sposób możecie sobie tutaj wybrać daną osobę. Tu też łatwo by poszło, klikając zaznacz obiekt, ale też możecie w taki wizualny sposób sobie wybrać tą osobę w bardzo łatwy sposób. Także polecam bardzo Wam zaznaczanie obiektów wykorzystać, pobawić się nim, zobaczyć, jakie macie możliwości, bo przyspieszy Wam to drastycznie zaznaczanie obiektów w Adobe Photoshop. Mam nadzieję, że ten film był przydatny i pomoże Ci w edycji Twoich zdjęć w Adobe Photoshop, usprawni Twoją edycję. Także wielkie dzięki, że dotrwałeś do końca. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, dziękuję, cześć, przywitaj się, będzie mi miło, to pomaga w rozwoju kanału, ale też bardzo motywuje mnie do dalszego działania, jeśli wiem, że jesteście tu ze mną i oglądacie te filmy. Także wielkie dzięki jeszcze raz dla wszystkich, którzy oglądają te filmy. Wpadnijcie też na mój Instagram, Słowik inspiruje. Tam możecie też do mnie napisać, jeśli macie jakieś problemy, jeśli macie jakieś problemy z moimi presetami, macie jakieś uwagi, piszcie do mnie, chętnie słucham waszych uwag, chętnie wam pomagam. Te osoby, które już pisały i im pomogłem, także na pewno mogą o tym zaświadczyć. Dobra, dzięki kochani wielkie za obejrzenie tego filmu jeszcze raz. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!